Pozycja 207. Pięknie zachowany, nota MS61, wczesny dukat Stefana Batorego, rocznik 1583. I tutaj jeszcze starsza wersja lwów podtrzymujących herb Gdańska, lwy pokazane z profilu. W następnych wersjach dukatów, w dalszych rocznikach są to już lwy patrzące na wprost, co widać chociażby na ilustrowanym tutaj roczniku 84. Monetę atutem podstawowym jest przede wszystkim jej piękny stan zachowania z wyraźnym, świeżym lustrem, bez defektów, poza tu małym jakimś wgnieceniem, ale naprawdę drobiazg, także moneta jest świeża, z ostrym reliefem, pięknej prezencji. Z której strony by jej nie oglądać, nie widzimy tutaj jakichś problemów. Może minimalny jest tutaj ślad zgięcia, ale bardzo leciutki tuż przed szyją królewską między literami DG, ale to jest delikatne. Połysk pięknie gra na tle. Relief dobry. Świetna pozycja. Wcześniejszy rocznik, wcześniejszy typ portretowy, nota MS61, pozycja 207 i cena wywoławcza 22 tysiące złotych.